Znajdujemy się na Podlasiu u Państwa Maciorowskich, gospodarstwo typowo hodowlane. Mamy świetny produkt, mieszankę Dalgety Active Soil. Państwo testowali, można powiedzieć nie testowali, a uprawiali nasz produkt już, że tak powiem, od 2-3 lat, tak? Jak Pani ocenia nasz produkt?
No na tym produkcie przede wszystkim korzystają nasze zwierzęta.
Nasza mieszanka to przede wszystkim elastyczny termin siewu. Można wysiewać po zbożach, po rzepaku jesienią, po żniwach, natomiast można też wysiewać późniejszą jesienią po kukurydzy. U Państwa jak to wygląda?
Państwa mieszankę wysiewamy u nas po zbożu w sierpniu, by późną jesienią móc pierwszy raz ją zebrać, no i drugi pokos na wiosnę. Korzystamy na tym bardzo przez ostatnie 2 lata z powodu wielkiej suszy, którą mamy, gdzie ta wilgoć z wiosny jeszcze pomaga wzrosnąć tej mieszance i dzięki temu możemy zapewnić swoim zwierzętom paszę praktycznie po tych dwóch pokosach na najbliższy cały rok.
Dwa plony w jednym roku to nie tylko jedyna zaleta. Wspomniała Pani o deficytach wody. Wiadomo, że w tym okresie od jesieni do wiosny tej wody jest najwięcej. Także jesienią może będziemy mieli ten plon troszkę mniejszy, natomiast ten wiosenny plon, ten pokos będzie bardzo duży.
Tak, poza tym trzeba pamiętać, że tą mieszankę możemy zostawić jako mieszankę wieloletnią na korzystanie przez 2 lata i pokusiliśmy się na naszym gospodarstwie, by ją zostawić i powiem szczerze, że sami jesteśmy zaskoczeni, jak dobre plony przyniosła.
Tak, w kolejnym sezonie, tak, no bo to jest mieszanka dwuletnia, że tak powiem, która może zostać do jesieni, także możemy mieć nawet 3 pokosy w okresie wegetacyjnym.
Ale dzięki temu, że możemy ją zebrać wczesną wiosną, na tych polach, gdzie zdecydujemy się zakończyć uprawę tej mieszanki, możemy posiać jeszcze kukurydzę, więc z jednego pola zebrać 2 razy plon.
No to też mieszanka elastyczna w doborze stanowiska. W zasadzie prawie na wszystkie rodzaje gleb się nadaje.
Dzięki niej naszym krowom trawy w tym roku na pewno nie zabraknie.